Witam Was serdecznie w kontynuacji mojego patrolu fotograficznego tutaj na Wimbledon Common. Ostatnim razem szedłem zobaczyć, co tam słychać u Perkozika i u mojej gąski, ale nie doszedłem, ponieważ bardzo pochłonęła mnie fotografia tych królików. Ale dzisiaj jestem, mam ze sobą szkło sto dwadzieścia trzysta, ponieważ już jest czas, jest maj, że te gąski się już pokazały i będą małe. Tak więc lecimy. Ten rok dwa tysiące dwudziesty drugi w porównaniu do poprzednich lat jest mega turbo super <laughs> fajnym rokiem, ponieważ jest dużo wody, a co się z tym wiąże, jest bardzo dużo tutaj roślinności, gdzie te ptaki i kaczki mogą się schować, oraz woda, dzięki której te stworzenia mają pożywienie. Niosę dla tych gąsek dzisiaj troszeczkę miksu dla ptaków, aby miały jakieś pożywienie, oraz takie mniejsze nasionka zmielone dla pisklaków, jeśli takowe będą dzisiaj. Wszystko przed nami. Póki co widzę, że gniazdo tam naprzeciwko jest puste. Nie ma gąsek, nie ma też jajek, z tego co widzę z obiektywu. Tak więc albo pies, albo człowiek pozbył się całego gniazda, lub po prostu nasza rodzinka gdzieś tutaj sobie po stawie pływa i miejmy nadzieję ją niedługo namierzyć i sfotografować. Efekty mojego patrolu fotograficznego w okresie kwietniowym dobiegły końca. Mamy tutaj pięć gąsek. Następna para gęsi jeszcze gniazduje, a na poprzednim stawie, który widzieliście w tamtym odcinku, następne te dwie gęsi dalej gniazdują. Tak więc spodziewajmy się na dniach kolejnych pisklaków. Przepiękny moment w tym roku. Pierwszy raz małe gąski i lecimy z tematem. Siema. Jest ta sama samica z tym wygryzionym, z wygryzioną szyją. Coś pięknego. Dobrze, mam dzisiaj sto dwadzieścia trzysta, tak więc mogę spokojnie fotografować je na bardzo bliskim dystansie. Próbuję dzisiaj różnych kombinacji. Czas mam tysiąc sześćset, lecz bawię się przesłonami dwa kropka osiem. Potem lecę trzy kropka dwa aż do pięć kropka sześć i sprawdzam, jakie to są te efekty na tej Sigmie po upgrade'cie.
Najważniejsze, aby I S O nie przekraczało mi tysiaka. Jest dzisiaj dosyć pochmurnie, jak widzicie. Tak więc jest delikatny filtr, nie ma tego ostrego słońca, pomimo że jest dopiero druga po południu. Teraz podbiłem czas na dwa tysiące i mamy tutaj przysłonę trzy kropka dwa. Fotografuję te gęsi od dziesięciu lat i <laughs> nadal sprawia mi to przyjemność. Jedyne, co się zmienia, to teren, w którym one przebywają, gdzie założą gniazdo. To jest wszystko uzależnione od roku, czy jest suchy, czy jest mokry. Jak widzicie, w tym roku mamy dużo bardzo wody na tym zbiorniku, co wiąże się z większą ilością roślinności oraz innymi gatunkami przebywającymi na tym stawie. Tak jak na przykład perkozik, którego słychać od czasu do czasu. Z tego, co zauważyłem, mamy teraz dwie pary. Wiem, gdzie budują gniazdo. Tak więc nie będę im przeszkadzał, nie będę tego nagrywał za bardzo, aby jednak one tutaj pozostały i co roku przybywały, aby założyć kolejne gniazdo. Na przykład dzisiaj w tym celu użyłem swojego starego obiektywu Sigma sto dwadzieścia trzysta Sport przy Nikonie D cztery S, ponieważ te gąski, jak widzieliście, są bardzo, bardzo, bardzo blisko i chciałem właśnie takie portretowe zdjęcia tych młodych gąsek zrobić. Oczywiście przyjdzie też czas na pięćsetkę, wtedy będę fotografował te gąski z dalszej odległości, gdy będą troszeczkę większe i bardziej ruchliwe. Póki co to są, powiedziałbym, trzydniowe gąski, które dopiero co stawiają pierwsze kroki tutaj na tym stawie.
Koniec przerwy. Pora na rundę drugą. Tak więc lecimy z tematem. Jak widzicie, foce z brzucha leżąc tutaj na karimacie z plandeką, a gąski już się zbliżają do mnie. A ja z wami się w tym momencie żegnam, ponieważ zostaję tutaj pofocić jeszcze te gąski troszeczkę z innej perspektywy i troszeczkę też w innym miejscu. Tak więc pozdrawiam was serdecznie i do następnego piątku. See ya!